Dzień dobry, witam Was serdecznie na, na kanale przy czarnej, przy małej czarnej, chociaż to nie taka mała czarna. Obraz wczoraj, który był za moimi plecami, ten, który jest w licytacji, miał tytuł, nosił tytuł, nosi, nosi, bo on się tak nazywa, ma nazwę Rzeka Zapomnienia, tak go nazwałem. Zanim został zmieniony, zanim został przemalowany, taką nosił nazwę, nazwę, ale nazwy nie zmieniłem, zostawiłem. Może, może tak zostać. Może tak zostać i dzisiaj chcę nawiązać do tego obrazu, który jest odstawiony z boku do tej rzeki, do tej rzeki zapomnienia. I przygotowałem taki cytat z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego i zaraz do tego się odwołam tutaj, co dalej z książką, bo pewne, pewne informacje do mnie w dniu wczorajszym dotarły. Strona osiemdziesiąt siedem dla wszystkich, którzy chcieliby sobie doczytać szerzej ten, ten, ten fragment, który ja Wam tutaj wybrałem. Czytam. Ustalono, że proces zapamiętywania krótkotrwałego związany jest z syntezą R N A. Natomiast proces zapamiętywania długotrwałego z tworzeniem nowych wypustek i synaps. Nie jest to skomplikowane, jest to proste, proste wręcz lapidarne stwierdzenie, ale stwierdzenie mocnych, konkretnych faktów. Proces zapamiętywania krótkotrwałego jest związany z syntezą R N A. Mm, tak. A długo, no to, to, to co, co odpowiada za długo, za długie zapamiętywanie, to jest to, co Wam przeczytałem. To jest fajnie, prosto napisane. I wracając do tematu tej książki pana Tomasza. Książka pana Tomasza będzie wznowiona i na mm, stronie wydawcy Korojo, mm, tam będzie pod spodem, pod moim filmem będzie link do strony. Na stronie Korojo możecie sobie, tak nazywa się firma wydawnicza, która wydaje książki pana Tomasza i pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Jest informacja, że w lutym będzie książka gotowa. W tej chwili możecie się zapisywać, tak jak przy pierwszym tym specjalnym wydaniu, tym kolekcjonerskim. Tak teraz będzie wydanie zwykłe, standardowe w okładce miękkiej. Będą również dwie te książki, czyli w takiej samej okładce, tak jak będzie szata graficzna obydwu książek będzie dokładnie taka sama jak była, z tym, że okładka będzie już nie taka elegancka, twarda, nie będzie tej zakładeczki, będzie to w formie miękkiej. Koszt tych dwóch książek będzie dziewięćdziesiąt dziewięć z ogonkiem za te dwie książki i można dokonywać przedpłaty na konto firmy Korojo, tak jak było to w przypadku książki kolekcjonerskiej. Tylko że cena już będzie, będzie teraz niższa ze względu na jakość wydania i formę wydania.
To jest to, co Wam obiecałem, że jak tylko będę wiedział, to Wam od razu nie omieszkam tego przekazać, co niniejszym czynię. Wczoraj przeczytałem fragment pod koniec mojego wystąpienia, za które notabene też mi się znowu oberwało, ale to już, już mi jest łatwiej, bo już, już rozumiem teraz rozgoryczenie co niektórych i, i żal, ale już nie wracam do tego. Ta sprawa jest zamknięta i, i, i do tego mojego wczorajszego jeszcze, wiecie, do tych przeprosin mówię, to już jest sprawa zamknięta. Ale wracam do tego mojego cytatu wczorajszego, bo tu wymaga to pewnego z mojej strony doprecyzowania, dościślenia. To jest ten cytat z tej tajemniczej książki. To nie ja to wymyśliłem, ja to czytam. Wszelka nawet delikatna krytyka może wstrząsnąć podstawami chrześcijaństwa. Nie jest ona w stanie zaszkodzić judaizmowi, islamowi, buddyzmowi czy nawet systemom wierzeń australijskich aborygenów czy Indian z nad Amazonki, ponieważ są to religie wyrosłe w toku powolnego procesu dziejowego. Buddyzm istniałby nawet gdy i tak dalej, potem islam istniałby też bez Mahometa, tu omijam, to już czytałem, to też, to już wiecie, ale chodzi o ostatnie zdanie. Jest więc zrozumiałe, że Kościół z wielką ostrożnością podchodzi do nowych informacji dotyczących tej chwili ze względu na ze względu, przepraszam, ze wzg- tej chwili, ze, ze względnie niedawnej historii, w której, jak wierzą chrześcijanie, Stwórca całego wszechświata postanowił stać się żywym Żydem. I, i teraz to, to ta esencja. Gdyby ktoś wskazał, że podstawy chrześcijaństwa wyrastają z błędu, to czy Watykan przeprosi ludzkość za kłopoty, na jakie się naraził? To jeszcze nie to i tak dalej. Wydaje się oczywiste, że nie mógłby tego sprawić żaden dowód i być może tak być powinno, ponieważ Kościół jest zbyt wielką i ważną instytucją, aby nagle zniknąć. To jest to zdanie. O to chodziło mi. O to zdanie. Chcę się nad tym, nad tym troszkę tak szerzej, do tego tak szerzej odnieść. Kościół jest zbyt wielką i ważną instytucją, aby nagle zniknąć. To sugeruje, że próby stosunkowo łatwe do, tak jak tutaj wykazał, wykazano, podważenia wiarygodności autorytetu historii Kościoła rzymskokatolickiego byłoby stosunkowo łatwe, ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi, by niszczyć strukturę Kościoła. Kościół jest zbyt wielką i ważną instytucją, aby nagle zniknąć. I ważną.
To nie jest, nie o to chodzi. Są pewne, pewne siły, które wcale nie chcą Kościoła likwidować. Historia Kościoła, ta, którą znamy z naszej powszechnej historii, oprócz tych paleń na stosie, oprócz tych wątków wypraw krzyżowych, oprócz mordów religijnych, oprócz mnóstwa dziwnych, ciemnych spraw związanych, wiecie, ze sprawami takimi typowo ludzkimi, posiada szereg pozytywnych cech i niesie ze sobą szereg pozytywnych cel, cech kulturowych czy kulturotwórczych, jakbyśmy mogli powiedzieć. W momencie, gdy nie mamy odpowiedniej ilości dobrego pokarmu, aby zasilić ludzkie stado, czy ludzkie stada, ludzkie grupy społeczne, no może tak lepiej powiedzieć, bo porównywanie ludzi do stada to, to chyba nie jest, nie jest może na miejscu, ze względu na, yy, na obrazy co do zwierząt, ktoś by mógł powiedzieć, ale to nie o to chodzi. Zbyt mała ilość dobrego pokarmu, niewiedza, jak ten dobry pokarm, gdyby był wytworzony, wykorzystać, powoduje, że ludzkie grupy z zawiązkami grup społecznych, chociaż miałbym co do tego tutaj pewne obiekcje i rozwiódłbym tutaj szerszy, szerszy, szerszy horyzont do tego, do tej wypowiedzi, był kierowany właśnie przez, przez Kościół. Kościół zawiadywał tym, aby ci niedożywieni ludzie nie skoczyli sobie do gardeł, aby nie było większego chaosu. I nawarstwienie się tych wszystkich dodatków kulturowych, aby tych, tych biednych, głodnych ludzi trzymać w ryzach społecznych, w społecznych karbach, w niewiedzy, w głupocie, miało jakiś sens. Było sensowne w tamtych czasach. Ale nie było na tyle sensowne, żeby wytłumaczyć całe mnóstwo wstrętnych rzeczy, koło których, które koło tego się po prostu działy. I w tej chwili ruszenie z jakąkolwiek krytyką w stronę Kościoła nie wydaje mi się z mojej strony uzasadnione. W ogóle mnie to nie kręci. Po to to przeczytałem, żebyście mieli świadomość, że moje uwagi i wtrącenia jakieś tam religijne wcale nie przynoszą mi żadnej satysfakcji. Wcale nie powodują, że czuję się lepiej, jest mi spokojniej. Ja ze swoimi problemami religijnymi uporałem się. Mnie już to przeszło, mnie już to minęło i nie życzę nikomu, aby przechodził coś podobnego z mojego powodu. Każdy odpowiada za swoje życie i nikt za nikogo, jak ojciec mawiał, życia nie przeżyje. Musimy go przeżyć sami z własnych wyborów. Na rozmowach, gdy przychodziliśmy do Nowej Huty, do pani Krystyny, gdzie ojciec pożyczał sobie jej ciało i można było z nim porozmawiać, ojciec nigdy nie podważał dogmatyki religijnej, bo wiedział, że jakiekolwiek podważenie tego u każdego człowieka z osobna spowoduje szereg, szereg perturbacji życiowych tego człowieka. Spowoduje więcej problemów niż powoduje ta wiara w nim, czy te pewne fragmenty wiary, które nie kleją mu się z życiem codziennym. Ta, to rozdwojenie jaźni religijne, które u niektórych się pojawia, i tak jest na niskim poziomie w porównaniu z napięciem, które wywołałoby podważenie doktryn rzymskokatolickich, tych, tych, w których ci ludzie zostali wychowani. I ojciec tego nie robił. Nie robił u większości z tych, którzy tam przychodzili. W moim przypadku było troszkę inaczej. Ojciec troszkę inaczej się zachowywał, jak wśród moich znajomych, którzy również przychodzili na te rozmowy. I z początku troszkę się z tym dziwiłem, a w pewnym momencie ojciec mówi mi tak, mówi, gdy byłem takim bardzo turbodoładowanym katolikiem, gdy dałbym się pokroić za moją wiarę jedyną i słuszną, mówi mi tak, no, nic nie obiecuj, bo nic nie dotrzymasz. Tak pomyślałem sobie, co ja nie dotrzymam? Co ja mam tutaj? Co on mi tutaj mówi, że co ja z moją wiarą będę na bakier? Gdzie tam? Nie mam mowy. W ogóle co on bredzi? Tak sobie wtedy myślałem, nie? Tak sobie wtedy myślałem, nie? Nic nie bredził, po prostu wiedział, że w momencie, gdy zacznę, gdy zacznę samodzielnie myśleć, gdy zacznę samodzielnie odżywiać się w odpowiedni sposób, a wiedział, że to nastąpi, to wiedział, że mnie do tego ciągnie, mimo popełniania wielu błędów, wypatrzeń, to wiedział, że to nastąpi. I wiedział, jaka jest konsekwencja tego, że pewne pytania, które sobie człowiek zadaje, zaczną, zacznie ten człowiek uzyskiwać na nie odpowiedzi, bo one zaczną się pojawiać. Zaczną się pojawiać jakby przypadkowo. Gdzieś na horyzoncie zaczną się zjawiać rozwiązania tak proste, że wcześniej mu nawet to do głowy nie przychodziło, że takie to jest proste i banalne, że po prostu niektóre nawet pytania są tak głupio postawione przez nas samych, że wręcz absurdalnie. No i I wiedział, że nie da się trwać w takim rozkroku pomiędzy wiedzą a wiarą, bo prędzej czy później te dwie nogi się tak rozjadą, że albo ciężar będziemy musieli przenieść na prawą, albo na lewą nogę, bo inaczej wpadniemy. Wielu przenosi ten ciężar z powrotem na ciężar, na stronę tą religijną i powoduje odrzucenie wszystkiego racjonalnego, co się do niego, do głowy, do tego człowieka skrada, pojawia mu się, odrzuca to wszystko, dlatego że wie, że stanowi to dla niego zagrożenie. Wytłumaczeniem jest wtedy, że jest to podstęp szatana, jest to ukąszenie demona, że to są diabły i tego typu rzeczy, które próbują go odwieść od jedynej słusznej drogi religijnej. Wtedy jest dla niego to wszystko rozwiązane, proste, ma proste wyjaśnienie i może dalej sobie funkcjonować w tym swoim religijnym życiu. Od czasu do czasu, jeżeli jakaś naukowa, naukowa sprawa do niego dotrze i jest ona zgodna w miarę, albo może sobie ją pogodzić ze swoimi doktrynami, to wówczas ma święty spokój, nie, nie przejmuje się tym. Albo sobie to tak przerabia, ugniecie sobie tak jak ciasto, żeby to ciasto przylegało do jego formy religijnej, żeby, żeby to się zgadzało jedno z drugim. Jeżeli coś idzie za daleko, jest zbyt kanciaste, zbyt kolczaste, wtedy jest to sprawa związana z demonami, z podszeptem złych duchów i wtedy jest to niwelowane i odrzucane. Tak samo jak ci autorzy, bo to, to są autorzy, którzy napisali ten tekst, to nie jest jeden autor. Wszelka nawet delikatna krytyka może wstrząsnąć podstawą chrześcijaństwa. Tu chodzi o krytykę zmartwychwstania. Wszelka racjonalna próba wytłumaczenia zmartwychwstania Chrystusa musi być krytykowana i będzie krytykowana i była krytykowana, dlatego że to jest podstawa funkcjonowania całego, całej dogmatyki rzymskokatolickiej i ruszenie Chrystusa jako, jako człowieka, jako człowieka z krwi i kości, który nie zmartwychwstał, który nie odbudował swojej duchowej i materialnej formy i nie wstąpił do nieba, nie może mieć miejsca. Tak samo jak nie może mieć miejsca krytyka w niebo wstąpienia Najświętszej Marii Panny, która z duchem, z duszą i ciałem została wzięta do nieba. I tam już nie ma miejsca na myślenie, dlaczego tak się stało i jakie są konsekwencje tego, tego dogmatu, że Chrystus zmartwychwstał w ciele, w duchu, jest w niebie, czyli przeszedł z ciałem męskim do nieba. Matka Boża przeszła z ciałem żeńskim do nieba. I tam są, czyli są w formach materialnych, bo wtedy to rodzi pytanie, gdzie jest to niebo? Gdzie oni fizycznie, skoro fizycznie zmartwychwstali, gdzie oni są? Gdzie oni są ulokowani? Czy to niebo, i następne pytanie, czy to niebo jest materialne, z tego by wynikało, a może duchowo-materialne? Tak jak pokazałem Wam taki rysunek, taki piktogram koła, koła takiego z krzyżem w środku, pamiętacie to? Podzielenie świata na cztery strefy. Podzielenie takiego, to było koło solarne, ja to nazywałem, ale konotacja tego koła solarnego tak naprawdę, to też Wam chciałem powiedzieć, że jest dużo wcześniejsza niż, niż kult słońca. Ona sięga jeszcze do starych źródeł z kabały, z żydowskiej kabały, która, które tam zostały, które całą tą formę tego, tego koła solarnego opisano. Dwie części to jest świat materialny, a dwie drugie części to jest świat duchowy, który jest podzielony na dwie części i ten materialny również jest podzielony na dwie części, gdzie te dwie, te dwa światy stykają się ze sobą i wpływają wzajemnie na siebie. Także ten symbol tego, tego krzyża, tak zwanego solarnego, mówię tak zwanego, bo to nie jest krzyż solarny tak naprawdę, sięga dużo dalej, ale ludzie sobie tego nie mogli wymyślić, dlatego że cała sfera tej tak zwanej, już nie mówię duchowości, bo to zupełnie co innego. Pokazałem Wam fragment z duchowości, że to tu też nie o to chodzi. Mamy do czynienia z prastarą wiedzą, która została ludzkości przekazana. Nie wiem przez kogo, czy to byli bogowie, czy to byli ludzie podobni do nas, którzy byli na o wiele wyższym poziomie zaawansowania wiedzy, techniki, technologii. Tego nie wiem, nie spotkałem ich, ich osobiście. Przynajmniej nie, nie, nie dali mi poznać, że to oni. W jasny i prosty sposób. W każdym razie, że ta wiedza sięga bardzo daleko wstecz i przekazywana jest w formie takich, takich archetypów, takich nakładek na opowieści, na ludzką fantazję, na, na ludzką twórczość, która z pokolenia na pokolenie wędruje przez tysiące lat. A potem przejawia się to nam w formie, w formach religijnych, w formach religijnych przekazów. I tutaj pokazałem Wam przykład, próbowałem pokazać, bo ja nie wiem, czy mi się to udało. To był tylko przykład tego, tych gwiazdozbiorów, czegoś, co jest Abstrakcją na naszym, nad naszymi głowami, która zostaje urzeczywistniona, czyli która formuje się w naszych głowach, przyjmując różnorakie kształty, które my postrzegamy. Tam nie ma tych kształtów. Te kształty są w głowie, tak jak tutaj widzicie, za tym, za, za mną widzicie ten gwiazdozbiór wagi, prawda, razem z symbolem tej wagi. Tam są punkty, a my to bierzemy jako symbole. Potem te symbole wędrują, potem te symbole ubierane są w opowieści, w bajki, w baśnie, w walki herosów, które miały miejsce na, na tym niebie. Gdzieś u podstaw tego analitycznego myślenia ludzkiego tkwi, że te nasze mózgi kiedyś funkcjonowały o wiele sprawniej, o wiele lepiej. Gdzieś ten tak zwany, tak zwany grzech pierworodny, zanim został popełniony, nie istniał i ludzkość z tych swoich mózgów wyciskała dużo więcej i wiedziała dużo więcej. Potrafili przekazać to i wiedzieli, że gdy nastąpi dezintegracja tego całego systemu, oni to przeczuwali, że to nastąpi, to zaproponowali przeniesienie tej informacji w daleką przyszłość w formie opowieści. Tak to widzę. Tak to widzę i coraz więcej elementów składa mi się w, w mojej tej głowie, w tą układankę właśnie, właśnie w ten sposób. Trochę się rozgadałem, ale tu jeszcze miałem jeden fragment i drugi do przeczytania dla Was, ale to może na następny raz sobie zostawię. Życzę Wam dobrej czarnej, dobrego, dobrego samopoczucia i mam nadzieję, że niebawem znowu coś nagram. Może dalszy ciąg do tego pociągnę. Zobaczę jeszcze. Pozdrawiam Was wszystkich tam po drugiej stronie.